Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Być może nieraz zastanawiałeś się, jak osiągnąć sukces. A może już osiągnąłeś jakiś sukces? Coś, co jest dla Ciebie ważne i istotne i to, co za chwilę powiem, powiesz, że tak, tak rzeczywiście jest. Bo pierwsze, co chcę Ci powiedzieć, to nie mam dobrej informacji. Czyli nie ma drogi na skróty. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie, czy zawodowej, czy sportowej, ale nawet powiedzmy sukces w sferze prywatnej, to wymaga pracy i to ciężkiej pracy. I to nie dzieje się z dnia na dzień. To nie jest tak, że postanowisz, że osiągniesz sukces w danej dziedzinie i to się po prostu zadzieje. A jeśli zdarzają się takie przypadki, to myślę, że bardzo, bardzo rzadko. Jednak sukces okupiony jest ciężką, długą pracą. Daje to satysfakcję i poczucie, że może się więcej, może się osiągać kolejne cele i chce się więcej tych sukcesów. Niemniej wiąże się to z ciężką pracą. I co można zrobić? Co można zrobić, żeby ten sukces jednak osiągnąć? Bo że to jest ciężka praca, to fakt, ale coś pewnie można zrobić, żeby ten sukces osiągać. Przede wszystkim zaczynaj z wizją końca. Czyli zaczynając planować, a potem realizować swój cel, to wiedz, do czego dążysz. Wyznacz sobie cel, ale niech to będzie cel ambitny, bo to dodatkowo będzie Cię motywować, nakręcać do, do działania. Będziesz chciał to osiągnąć. Będziesz wiedział, czego chcesz. To musi być bardzo istotne, żeby zaczynać z wizją końca, ale też taką wizją, co dalej. No bo ten sukces osiągniesz, więc dobrze też na tym etapie już się trochę zastanawiać, co zrobię potem. Jeżeli osiągnę ten sukces, bo każdy sukces tak naprawdę jest w Twoim zasięgu, w zasięgu Twoich możliwości. Ale pytanie, co Ty zrobisz na tym początkowym etapie, żeby to, to się zadziało. I ważne tutaj są wizualizacje. Wizualizacje tej drogi do celu. Wizualizacja tego, jak przebiega ta droga, jakie są kolejne kroki na drodze do realizacji tego celu. I ta droga do celu nie jest idealna. Być może na początku w głowie masz taki idealny obraz tej drogi do sukcesu, że wszystko przebiegnie tak, jak ty byś chciał, że będzie to przebiegać bezproblemowo, że rozpoczniesz dziś i dokładnie w tym czasie, w którym sobie to zaplanowałeś, osiągniesz ten cel. I jakkolwiek ta data końcowa jest możliwa, to wszystko, co się dzieje po drodze, może się różnić od Twojej wizji, idealnej wizji, bo chcielibyśmy, żeby to wszystko było idealne, przebiegało bez problemu, bez takich wybojów na drodze. Ale tak nie jest, więc warto też się zastanowić, co może pójść nie tak, co może Ci stanąć na przeszkodzie do, do tego sukcesu, do zrealizowania tego celu. I zastanowić się, co takiego może się zadziać. I na tym etapie warto dogłębnie to przeanalizować. Co takiego może się wydarzyć, zadziać, co może postawić pod znaki-, pod znakiem zapytania tą dalszą drogę. To są bardzo istotne elementy, jeżeli chodzi o, o sukces, o to, o to, czy ty chcesz osiągnąć ten sukces i co ty jesteś w stanie zrobić, żeby ten sukces osiągnąć. I w osiąganiu sukcesów bardzo ciekawe jest zdanie, że żyj na sto procent, bo na sto procent umrzesz. Należy się bardzo mocno zaangażować w realizację tego celu, w osiąganie tego sukcesu. Tylko wtedy poczujesz, że to jest na sto procent, to jest naprawdę i że na sto procent żyjesz. Bo to, że umrzesz, no to jest więcej niż pewne. A to, co ty zrobisz ze swoim życiem i jak to poukładasz, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Więc planuj tak, żeby ten cel i ten sukces bardzo mocno cię angażował, żebyś chciał tego sukcesu. To jest bardzo ważne i żebyś miał poczucie tego życia na sto procent. Ja nie mówię tu o żadnych takich jakichś szaleństwach, bo często życie na sto procent w pełni może się z tym kojarzyć. Chodzi o takie poczucie spełnienia, sensu i radości z osiąganych sukcesów. To jest bardzo ważne i istotne. Więc żyj na sto procent, bo na sto procent umrzesz. Taka jest prawda. Ale co ty zrobisz z tym, żeby to życie było na sto procent, żeby było wypełnione sukcesami, których ty chciałeś, to już jest inna kwestia. Więc planuj, analizuj, wizualizuj swoją drogę do celu i chciej swoich sukcesów. Angażuj się w nie na sto procent. I niech to będą ambitne cele, które będą twoimi sukcesami. Cześć!